Dodawanie i odejmowanie sum algebraicznych. Tutaj chodzi o to, że jak mamy w wyrażeniu algebraicznym nawias i chcemy zapisać bez nawiasu, to jeżeli mamy plus przed nawiasem, to znaczy, że wszystko przepisujemy to, co w nawiasie, z takimi samymi znakami jak jest. Natomiast jak mamy minus przed nawiasem, to musimy przepisać to, co w nawiasie, z przeciwnymi znakami. I to tutaj, no i tutaj teraz będziemy rozwiązywać sobie po kolei te przykłady. Czyli tak, mamy przykład A, tu jest 3b plus i mamy b plus 1 w nawiasie. Czyli tutaj przed nawiasem jest plus, czyli to oznacza, że wszystko wcześniej sobie przepisujemy, a jak chcemy się pozbyć nawiasu, a jak przed nawiasem jest plus, to po prostu przepisuję to, co w nawiasie, bez nawiasu. No i potem robię redukcję. 4b plus 1. B, tu mam 8n minus 3 plus minus 5n plus 7, czyli to, co przed nawiasem wcześniej sobie tylko na razie przepisuję. I patrzę, co mam przed nawiasem. Przed nawiasem jest plus, co oznacza znowu, tak jak przed chwilą, że muszę to tylko przepisać z tymi znakami, co są, bez nawiasu i zrobić redukcję, czyli 8n minus 5n to jest 3n, minus 3 plus 7 to jest plus 4. C. Teraz mam minus przed nawiasem, czyli do momentu nawiasu sobie wszystko przepisuję, czyli będzie 5a. A jak mam minus przed nawiasem, to przepisuję to, co w nawiasie, tylko z przeciwnymi znakami, czyli minus a minus 1. No i robię redukcję, czyli 5a minus a to jest 4a minus 1. Przykład D, 6x minus 3 plus 5x. No i teraz mam minus przed nawiasem, czyli znowu, jak chcę się pozbyć nawiasu, to muszę przepisać to, co w nawiasie, tylko z przeciwnymi znakami. Czyli 6x minus 5x to jest x i minus trójkę tylko przepisuję. Podpunkt E. I też przed nawiasem mam teraz minus, czyli jak się pozbywam nawiasu, to przepisuję z przeciwnymi znakami, czyli plus 7 plus y minus 5. I teraz robię redukcję, czyli minus 3y plus y to minus 2y, 8 plus 7 to 15, minus 5 to jest plus 10. I pozostałe przykłady robię na takiej samej zasadzie. Tutaj przykład F, to tutaj mam dwa nawiasy, przed jednym mam plus, przed drugim minus, czyli piszę sobie 3. Tu mam plusa, czy to jest informacja, że przepisuję z tymi samymi znakami. Tutaj mam minusa, czyli przepisuję z przeciwnymi znakami. I potem tylko robię redukcję. 8u minus 5u to jest 3u, 3 minus 5 to jest minus 2 i jeszcze minus 2 to jest minus 4.
Tu mam też tak, że mam plus i minus przed nawiasami, czyli mam tak 7z, minus przed nawiasem, czyli przepisuję z przeciwnymi znakami, plus przed nawiasem, czyli przepisuję tak jak jest i na końcu robię redukcję. Tu będę miała 12z plus 2. I ostatni przykład. To, co bez nawiasów, to tylko przepisuję. Patrzę, że przed nawiasem mam minus, czyli przepisuję z przeciwnymi znakami. Tu znowu mam minus, czyli znowu przepisuję z przeciwnymi znakami. I robię redukcję. Tu mam razem minus 6w i jeszcze minus 4w to jest minus 10w. Tu mam 1 minus 3 to jest minus 2, plus 6 to jest plus 4.